Dość znanym stwierdzeniem jest stwierdzenie: nie ma ciała, nie ma zbrodni. Pomimo tego zdarzają się jednak sprawy, w których zapadają wyroki skazujące, a ciała ofiary nie udaje się odnaleźć. W ostatnim czasie jest jednak dość głośno o sprawie jeszcze bardziej kontrowersyjnej, bo o sprawie, w której nie dość, że nie ma ciała ofiary, to w dodatku nie wiadomo, kim ta ofiara w ogóle miałaby być. Ponadto brakuje jakiegokolwiek dowodu, który mógłby wskazywać na winę oskarżonych, a wszystkie okoliczności tej sprawy są co najmniej niejasne, a momentami wręcz kuriozalne. Zapraszam. Początki sprawy sięgają 2002 roku, kiedy to w jednej ze zachodniopomorskich miejscowości piątka mężczyzn spędza wieczór w barze. W tym barze spotykają rzekomą ofiarę, czyli mężczyznę, z którym jeden z tej piątki, czyli Robert M., miał być skonfliktowany. Dochodzi tam do jakiejś sprzeczki, w wyniku której ten szósty mężczyzna zostaje później siłą umieszczony w samochodzie i tym samochodem zabrany zostaje nad jezioro Osiek. I nad tym jeziorem dojść miało do następującej sytuacji. Tam Robert M. rozpalił ognisko i powiedział do Zbigniewa B.: Wiesz, co masz zrobić. Wówczas, według relacji śledczych, Zbigniew B. pobił porwanego mężczyznę, usiadł na nim, poderżnął mu gardło, po czym odciął mu głowę, zdjął ubranie, wypatroszył i odciął 5 kawałków ciała. Pozostali mężczyźni nabili je na wcześniej przygotowane kijki, które mieli w samochodzie, upiekli na ognisku, a następnie zjedli. Po wszystkim Robert M. miał zawinąć pozostałości zwłok wraz z kamieniem w folię i razem ze Zbigniewem B. wypłynąć należącym do niego pontonem na jezioro, a tam wyrzucić do wody pozostałości ciała. Na początku jednak taka mała uwaga, można powiedzieć techniczna, która być może naprostuje pewną rzecz, bo kiedy przeglądałem artykuły w internecie na temat tej historii, to czasem odniosłem wrażenie, że w niektórych z nich budowana jest taka narracja, jakby ten kanibalizm miał być takim centralnym elementem w tej sprawie, jakoby ci uczestnicy tego zdarzenia byli sądzeni za ten kanibalizm i nic poza tym. Tak oczywiście nie jest. Tutaj takim centralnym punktem tej historii jest zabójstwo, a oprócz tego znieważenie zwłok. W polskim prawie nie ma czegoś takiego jak przestępstwo kanibalizmu. Jest przestępstwo znieważenia zwłok, które to znieważenie zwłok może przybrać formę właśnie kanibalizmu, a które to przestępstwo jest zagrożone karą pozbawienia wolności do lat 2. Nieważne jak makabryczne, jak przerażające okoliczności to znieważenie zwłok mogłoby przybrać. Po 15 latach od rzekomego zdarzenia w roku 2017 do komendy policji w Choszcznie przychodzi mail, w którym to mailu opisana jest cała ta sprawa, opisane są wszystkie jej okoliczności, szczegóły, wskazani są sprawcy, którzy mieli dopuścić się tej zbrodni, natomiast nie ma ani słowa o tym, kim mogłaby być ofiara. Nie ma ani nazwiska, ani imienia tego mężczyzny, nie ma żadnej wskazówki, która mogłaby w jakiś sposób naprowadzić, w jakiś sposób wskazywać to, kim był ten zamordowany, a później zjedzony mężczyzna.
Kolejną ciekawostką jest to, że pod mailem podpisany jest Zbigniew B., czyli jeden ze sprawców, który to sprawca miał właśnie własnoręcznie dopuścić się tego zabójstwa nad jeziorem Osiek. Natomiast Zbigniew B. w momencie, kiedy komenda policji w Choszcznie otrzymuje tego maila, nie żyje od pół roku. Pozostała czwórka zostaje aresztowana, a głównym podejrzanym staje się Robert M., który podobno jako jedyny miał znać ofiarę. Przeszukania mieszkań, przeszukania domów podejrzanych nie przynoszą żadnych rezultatów. Śledczy natomiast dysponują nagraniami podsłuchanych rozmów, które to rozmowy prowadzili między sobą mężczyźni, a z których miało wynikać, że podejrzani kontaktowali się między sobą i rozmawiali o tym, żeby nic nie mówić na temat tego, gdzie byli. Robert M. tłumaczył, że słowa te zostały wypowiedziane odnośnie pewnego zdarzenia drogowego, które miało miejsce przed laty, dokładnie dachowania. Chodziło o to, żeby nie informować policji na temat tego zdarzenia ze względu na to, że osoba, która wówczas prowadziła ten samochód, nie miała uprawnień do prowadzenia pojazdów. I jak się okazało, do takiego zdarzenia faktycznie doszło, zatem te słowa mogły jak najbardziej być wypowiedziane w kontekście właśnie tej sytuacji. Poszukiwania samochodu, którym tego dnia mieli poruszać się podejrzani, nie przyniosły żadnego rezultatu. Znaleziono natomiast ponton, który miał należeć do Zbigniewa B. i początkowo sądzono, że to właśnie z tego pontonu do jeziora zostały wyrzucone zwłoki ofiary. Okazało się jednak, że było to niemożliwe, ponieważ jak stwierdził biegły, ponton został wyprodukowany po roku 2011, a zatem co najmniej 9 lat po tym, kiedy miało dojść do zabójstwa. Sprawdzono też inne tropy, sprawdzano kwestie związane z zaginięciami w tamtym czasie. Bardzo dobrze sprawdzono to, czy Robert M. faktycznie był z kimś wtedy skonfliktowany. Nie znaleziono absolutnie żadnego tropu, który mógłby sugerować, kim mogłaby być ofiara, ani żadnego tropu, który mógłby sugerować, że w ogóle do takiego zdarzenia doszło. Przeszukano oczywiście jezioro, do którego miały zostać wrzucone zwłoki. W tych poszukiwaniach uczestniczyli nie tylko płetwonurkowie, ale również wszelkiego rodzaju sprzęt techniczny, jak sonary, urządzenia hydrograficzne itd. I uwaga, nie znaleziono absolutnie nic. Stwierdzono natomiast, że dno jeziora jest mocno muliste i niestabilne, a zatem nie można wykluczyć zalegania szczątków ludzkich głęboko w mule. Czyli co? Przepraszamy, panie podejrzany, ale w sumie to proszę mieć pretensje do dna jeziora, że jest muliste, bo być może zalegają tam szczątki ludzkie, tylko że nie wiemy, czyje szczątki, ale kogoś, kogo pan zabił. Dla oskarżenia istotnym elementem stały się zeznania Roberta O., który początkowo jako jedyny przyznał się do winy, nie potrafił natomiast wskazać, kim była ofiara oraz stwierdzić, dlaczego w ogóle do tej zbrodni doszło. Wskazał on wprawdzie jezioro Osiek jako miejsce, gdzie porzucono zwłoki, natomiast tak jak wspomniałem wcześniej, przeszukanie jeziora absolutnie nie potwierdziło tej wersji.
Zeznania Roberta O. też budzą pewne wątpliwości. Został on poddany obserwacji psychiatrycznej i chociaż biegli nie stwierdzili u niego choroby psychicznej, to stwierdzili upośledzenie umysłowe w stopniu lekkim oraz uzależnienie od alkoholu. Sam Robert O. później zmieniał swoje zeznania. Stwierdził również ostatecznie, że w tej początkowej fazie zeznań, kiedy przyznał się do winy, był zmuszany do stwierdzenia właśnie tego przez policjantów. A zauważmy, że z całej czwórki to właśnie Robert O. ze względu na te swoje okoliczności, ze względu na upośledzenie umysłowe, ze względu na uzależnienie od alkoholu, był osobą, którą najłatwiej było manipulować. Proces sądowy ruszył w lutym bieżącego roku, natomiast już 27 września zapadł wyrok w pierwszej instancji, co jest czasem niesamowicie krótkim, jeżeli chodzi o rozstrzygnięcie sprawy karnej, w dodatku sprawy o zabójstwo i w dodatku sprawy, która otacza się tak niejasnymi okolicznościami. Bo przypomnę, nie wiadomo, kim była ofiara, nie ma ani ciała, ani jakiegokolwiek jego fragmentu, nie ma tak na dobrą sprawę żadnego dowodu, który mógłby świadczyć o tym, że do takiego zdarzenia w ogóle doszło, a punktem wyjścia był mail podpisany przez osobę, która w momencie jego wysłania nie żyła od pół roku. Robertowi M., który miał kierować dokonaniem zabójstwa przez Zbigniewa B., sąd wymierzył karę 25 lat pozbawienia wolności. Jeżeli chodzi o trójkę pozostałych oskarżonych, to sąd stwierdził, że nie brali oni udziału właśnie w zabójstwie, a biorąc pod uwagę, że kwestia karalności znieważenia zwłok przedawniła się po 15 latach, wobec nich postępowanie umorzył. I nawet okoliczności związane z ogłoszeniem wyroku, jak wszystko w tej sprawie, są niejasne. Jeden z sędziów zgłosił bowiem zdanie odrębne, stwierdził: uważam wersję, którą przedstawił pan sędzia, za bardzo prawdopodobną, ale nie mam stuprocentowej pewności, że tak jest. Po drugie, wobec Roberta M. nie przedłużono tymczasowego aresztowania, co jest o tyle dziwne, że chodzi tutaj przecież rzekomo o zabójstwo człowieka i to zabójstwo w bardzo niejasnych okolicznościach, a środek ten stosowany jest nagminnie i to stosowany jest w sprawach o dużo mniejszej społecznej szkodliwości i dużo bardziej oczywistych. Ja do tej sprawy na pewno będę jeszcze wracał. Jest ona na tyle niezwykła, niecodzienna, że warto jej poświęcić trochę czasu. Tym bardziej, że dzisiaj mówimy o wyroku pierwszej instancji, wyroku nieprawomocnym, więc ciekaw jestem, jak potoczy się to dalej. Natomiast jeżeli ktoś chciałby dowiedzieć się czegoś więcej na temat okoliczności tej sprawy, to ja pod filmem zamieszczam trochę materiałów, trochę artykułów, reportaży na temat właśnie tej sprawy, więc zachęcam do zapoznania się. Natomiast z mojej strony na dzisiaj to wszystko. Dziękuję wszystkim za uwagę i widzimy się przy okazji kolejnego filmu. Do zobaczenia.